Cześć, w dzisiejszym odcinku testuję HTC Desire 320. HTC Desire 320 to telefon, którego specyfikacja plasuje go wśród najtańszych obecnie smartfonów. Zobaczymy, czy w trakcie testu pozytywnie mnie czymś zaskoczy. Natomiast pierwsze spotkanie, pierwsze wrażenie w przypadku tego urządzenia było pozytywne, dlatego że ja uważam, że telefon wygląda dość oryginalnie. Również jest bardzo dobrze spasowany, nic tutaj nie trzeszczy, nie skrzypi, to na pewno jest na plus. Bardzo podoba mi się materiał, z którego jest wykonany korpus urządzenia. To jest matowy plastik, który bardzo ciężko zarysować, który również ciężko się brudzi i dodatkowo jest również bardzo przyjemny w dotyku. Na froncie jest jakieś szkło hartowane, które w trakcie testu zachowywało się zupełnie w porządku. Natomiast ja testuję wersję białą, która ma błyszczącą klapkę baterii i ona niestety łatwo zbiera mikrorysy, w związku z tym musicie o nią dbać. Jest również telefon dostępny w wersji z ciemną klapką baterii, która jest matowa, w związku z tym myślę, że to jest lepszy wybór dla osób, które chciałyby, żeby telefon długo dobrze wyglądał. Natomiast na pewno podoba mi się zabieg stylistyczny z naklejeniem jakby wyświetlacza na bryłę urządzenia. On jest delikatnie wydzielony. Jest dodatkowo otoczony taką ramką, która ma go chronić przed uszkodzeniami mechanicznymi. Zabieg jest oryginalny i telefon z całą pewnością udanie nawiązuje do droższych modeli z serii Desire. Natomiast oczywiście w tej bryle jestem w stanie dostrzec minusy i dwa są najważniejsze. Pierwsza sprawa jest taka, że ramki ekranu są ogromne, są po prostu bardzo, bardzo grube. A druga sprawa jest taka, że klawisze głośności i blokowania włączania telefonu są za płytkie i są po prostu niewygodne. Trzeba je mocno dociskać, żeby w ogóle zareagowały w jakikolwiek sposób. Natomiast na plus na pewno fakt, że telefon da się normalnie otworzyć, jest swobodny dostęp do baterii, można ją sobie wymienić, jest również slot kart pamięci, w związku z tym można ją rozbudować, a telefon pracuje na kartach microSIM. Ekran telefonu ma 4,5 cala i rozdzielczość 480 na 854, która zgadza się z ceną i z klasą samego telefonu, ponieważ możecie spotkać bardzo podobne rozdzielczości na przykład w Leonach od LG albo w Samsungu Galaxy Core Prime. W związku z tym ostrość jest na poziomie do przyjęcia. Jak będziecie chcieli dostrzec pojedyncze piksele, to na pewno Wam się uda to zrobić. Natomiast jeżeli chodzi z kolei o technologię, w której ekran jest wykonany, to jest to zwykła matryca LCD, w związku z tym kąty widzenia nie są najlepsze, widać wyraźnie wahnięcie kontrastu, kiedy patrzycie z boku. Kiedy spojrzycie na telefon z góry albo kiedy trzymacie go horyzontalnie, możecie również dostrzec efekt negatywu i to jest trochę na minus. Nie podoba mi się również to, że jasność jest powiedzmy niska, natomiast kolory są odwzorowane w sposób dość naturalny, ani nie specjalnie jaskrawe, ani nie specjalnie wyblakłe, w związku z tym ekran można nazwać ogromną poprawą w stosunku do tego, co było w HTC Desire 310, ale to nie jest nic, co byłoby jakoś wykraczające poza klasę samego telefonu. Telefon jest napędzany czterordzeniowym układem MediaTek MT6582, taktowanym zegarem 1,3 GHz, z układem graficznym Mali 400 MP i z 1 GB pamięci RAM. Taki zestaw na pewno znacie, dlatego że to jest już bardzo podstawowy obecnie procesor, taki, który można było spotkać na przykład w MyPhone Cube albo w Allview C6 Quad. I rzeczywiście wydajność w testach benchmarkowych jest bardzo zbliżona do tych dwóch modeli. Telefon w codziennej pracy zachowuje się również w porządku, wszystkie podstawowe czynności są rejestrowane czy wykonywane w dobrym tempie. Natomiast na pewno, kiedy tylko dociśniecie telefon większą ilością aplikacji, albo na przykład coś będziecie instalowali w tle, zwrócicie uwagę na to, że pojawiają się przerysowania interfejsu i klatkowanie animacji. Tak czy siak jednak z telefonem pracuje się zupełnie ok.
Natomiast podoba mi się bardzo podzielenie pamięci wewnętrznej urządzenia. Z 8 GB aż 5 jest dostępne na pliki użytkownika i aplikacje. Można dodatkowo również instalować programy na karcie pamięci. Telefon zresztą sam podpowiada takie rozwiązanie i to jest bardzo na plus. Telefon pracuje na Androidzie w wersji 4.4, nie spodziewałby się żadnej aktualizacji do nowszych wersji. Jeżeli chodzi o nakładkę systemową, to ona jest. To jest trochę taki, powiedzmy, połowiczny interfejs Sense, ponieważ część aplikacji pochodzi z natywnego Androida, część pochodzi właśnie z HTC Sense i na przykład ekran blokady jest właśnie z tej nakładki. Są na nim dostępne skróty do ważnych funkcji urządzenia. Nie da się telefonu niestety wybudzać podwójnym stuknięciem w ekran i to spowoduje, że ten niewygodny klawisz blokowania jest jeszcze bardziej frustrujący. Natomiast po wejściu do menu głównego lista jest przewijana horyzontalnie. Możecie również znaleźć jeden z pulpitów głównych przeznaczony na BlinkFeed, czyli taki panel, na którym są agregowane informacje z różnych serwisów społecznościowych czy jakichś informacyjnych, które często sobie przeglądacie. Natomiast jeżeli chodzi o aplikacje na przykład do wybierania numerów, czy kontaktów, czy na przykład odtwarzacz muzyki, one właśnie pochodzą z natywnego Androida, nie są przez HTC zmienione. Fani efektownych animacji pogodowych dostępnych we wcześniejszych modelach od HTC będą niestety rozczarowani, ponieważ w tym telefonie usunięto pogodynkę natywną. Po kliknięciu w widget jesteście przenoszeni po prostu na stronę internetową. Natomiast w urządzeniu jest szczątkowa wersja aplikacji Zoe, która pozwala na tworzenie wideoklipów 30-sekundowych. Jeżeli z kolei chodzi o inne rzeczy, jest również tryb planowanego włączania, wyłączania telefonu, czyli można ustawić sobie, żeby telefon się wyłączał sam na noc i rano przed naszym wstaniem uruchamiał z powrotem. Można również skorzystać z opcji trybu uproszczonego, który przyda się na pewno osobom, które mają słabszy wzrok albo które są po prostu początkujące, bo w takim trybie ekran główny jest zamieniony na takie duże przyciski, w związku z tym łatwo w nie trafiać. Odtwarzacz muzyki to z kolei najbardziej podstawowa aplikacja androidowa, natywna, natomiast taka, która niestety nie wygląda specjalnie dobrze. Moim zdaniem ten interfejs jest mocno przestarzały, ja na niego narzekałem już przy okazji recenzji poprzednika, czyli Desire 310. W ramach aplikacji nie znajdziecie możliwości wyszukiwania muzyki w folderach, nie ma również modułu pobierania okładek. Jest za to equalizer, który można sterować jakością dźwięku. Jest również funkcja Best Out Enh, którą możecie znaleźć w ustawieniach urządzenia. Tak samo zresztą jak w wielu telefonach prosto z Chin. I podobnie jak w tamtych telefonach, również tutaj ona robi coś przeciwnego niż powinna. Zamiast poprawiać jakość dźwięku, wyraźnie, wyraźnie ją pogorsza, więc w związku z tym uważam, że nie należy z tej funkcji korzystać. Natomiast jeżeli chodzi o jakość odtwarzanego dźwięku, Desire 320 wypada średnio, to znaczy gra najlepiej, kiedy w ogóle nie będziecie grzebać w żadnym equalizerze. Natomiast niskie dźwięki są dość płaskie, nie są niestety głębokie i ciepłe. Natomiast jeżeli chodzi o odtwarzanie filmów, w urządzeniu nie ma dedykowanej aplikacji, wszystkie filmy znajdziecie w galerii, wsparcie dla kodeków jest o dziwo bardzo dobre. Jest również wsparcie dla filmów w rozdzielczości 1080p, w związku z tym wszystko byłoby w porządku, natomiast niestety sam odtwarzacz nie potrafi nic więcej, więc polecam tak czy siak doinstalować zewnętrzny program. Aparat fotograficzny ma 5-megapikselową matrycę i pojedynczą, wyjątkowo beznadziejną diodę doświetlającą scenerię. To jest najgorsza dioda LED, jaką widziałem kiedykolwiek w jakimkolwiek telefonie, ponieważ doświetla obrazy, które znajdują się tylko i wyłącznie Jakieś 5 cm przed obiektywem telefonu. Nie nadaje się jako latarka, świeci również takim światłem, które rysuje wyraźny okrąg, w związku z tym no po prostu nie nadaje się zupełnie do niczego. Jeżeli z kolei chodzi o drugą rzecz, na którą natychmiast ponarzekam, to brak autofokusu. To jest wyjątkowo zaskakujące w 2015 roku, ponieważ wydaje mi się, że teraz już wszystkie telefony autofokus mają. Niestety, jak się okazuje, nie. Tym telefonem nie jesteście w związku z tym w stanie skopiować tekstu, ponieważ telefon nie ustawi ostrości na obiekcie, który fotografujecie. A jeżeli z kolei chodzi o interfejs, to jest to najbardziej podstawowy interfejs androidowy. Są tryby, jest tryb zwykły, jest tryb upiększania twarzy, jest również HDR. Możecie również znaleźć tryb panoramy. Głębiej w ustawieniach da się zmienić na przykład ekspozycję albo balans bieli, natomiast uważam, że nie ma potrzeby, ponieważ tak czy siak jakość zdjęć jest po prostu beznadziejna. To znaczy rejestrowane są plamy, a nie pojedyncze piksele. Wyraźnie są prześwietlone te zdjęcia przez większość czasu. Jedyne, co się broni, to są kolory. W związku z tym zdjęcia z tego aparatu możecie wykorzystać tylko i wyłącznie do MMS-ów, do niczego innego się raczej nie przydadzą. I jeszcze gorzej jest z aparatem na froncie, bo to jest aparat w rozdzielczości VGA, czyli 0,3 megapiksela, który rejestruje zdjęcia, które wyglądają jak kadry z kamery przemysłowej zamontowanej w sklepie osiedlowym jakieś 10 lat temu. W związku z tym jest po prostu żałośnie. Jeżeli z kolei chodzi o nagrywanie wideo, telefon radzi sobie z rozdzielczością 1080p, ale również jak często w wielu chińskich telefonach, również tutaj jest problem z opisaniem tych rozdzielczości. Musicie się domyślać tak naprawdę, w jakiej rozdzielczości kręcicie wideo. Tak czy siak filmy wyglądają, jak były interpolowane z rozdzielczości 480p, w związku z tym również do niczego się nie nadają. W urządzeniu są dwie przeglądarki internetowe, Internet i Chrome. Obie zachowują się zupełnie w porządku, natomiast trzeba sobie oczywiście strony mocno przybliżyć, żeby dało się przeczytać jakieś mniejsze teksty, no bo rozdzielczość nie jest jakaś porywająca. Jeżeli z kolei chodzi o braki, no to niestety na pokładzie nie ma łączności LTE, w związku z tym super szybko internetu się przeglądać nie da. Jeżeli z kolei chodzi o czas trzymania na jednym ładowaniu, to pewnie wiecie, co powiem, bo mówię to bardzo często. 2 dni maksymalnie w cyklu mieszanym to jest wszystko, co da się z tego telefonu wycisnąć. Podsumowując, do któregoś momentu ta recenzja szła dla Desire 320 zupełnie dobrze, to znaczy okazało się, że część cech telefonu jest ok, takie jak na przykład jakość wykonania, ekran, procesor czy interfejs, natomiast niestety okazało się, że telefon ma również potężne wady. Taką wadą jest aparat fotograficzny, jest po prostu fatalny, jest wyjątkowo słaby. Za wadę również należy uznać brak LTE na pokładzie, na minus również cena urządzenia. Nie podoba mi się, że telefon kosztuje 450 zł aż. Uważam, że w tej cenie można kupić mocniejsze telefony. Konkurenci również nie śpią. Allview C6 Quad albo na przykład LG Leon to są dobre alternatywy dla tego telefonu. W związku z tym trochę szkoda, że HTC się trochę bardziej nie postarało o powalczenie o ten najtańszy segment telefonów. Jeżeli chcecie kupić HTC Desire 320, to pewnie ze względu na sentyment do marki. Ja uważam, że kupujecie na własną odpowiedzialność. A jak Wy oceniacie HTC Desire 320? Czy telefon Wam się podoba, czy uważacie go za udaną konstrukcję? Jeżeli taki zestaw cech Wam odpowiada, to oczywiście telefon możecie kupić wraz z abonamentem w sieci Play albo na przykład w Mixie, jest w dobrej cenie dostępny. Natomiast jeżeli macie jakieś smartfonowe pytania, to oczywiście zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Jeżeli chcielibyście czegoś konkretnego dowiedzieć o tym telefonie, również możecie pytać. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę koniecznie. No i oczywiście zasubskrybujcie kanał po to, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Trzymajcie się, cześć!